Niestety dobiegły do nas przykre wiadomości wczoraj. Gość, o którym mówi się, że ma największy kark w historii zawodów, zdobywca tytułu Arnold Classic z 2021 roku oraz zdobywca trzeciego miejsca w zawodach Mr Olympia 2022 Nick Walker niestety musiał wycofać się z tegorocznych zawodów, które odbędą się w dniach 3 do 4 listopada w Orlando na Florydzie. Walker twierdzi, że jego decyzja była spowodowana naderwaniem mięśnia dwugłowego uda. Kontuzja to najgorsza rzecz, która może Cię spotkać tuż przed zawodami, do których przygotowywałeś się przez długi okres czasu. Walker z ciężkim sercem powiedział, że nie wyjdzie na scenę w tym roku z powodów niefortunnych, które przypominają nam, że jesteśmy tylko ludźmi. Ten kolos ujawnił tę wiadomość w poście na swojej stronie na Instagramie 31 października, więc zaledwie wczoraj. Najpierw zadzwonił poinformować organizację IFBB, a później tą informacją podzielił się z całym światem. Więc zachował się bardzo profesjonalnie i tak jak należy. Wraz z trenerem Mattem Jansenem pracowali nad wprowadzeniem jakichś zmian, jakieś fizjo, aby jednak móc wyjść do tych zawodów, ale było tylko gorzej, więc jednak podjęli decyzję, że muszą się z tych zawodów wycofać. Walker, który w zeszłorocznych zawodach zajął trzecie miejsce, spodziewał się, że w ten weekend uda mu się zdobyć koronę. Wielu ludzi widziało w nim potencjalnego faworyta. Jest mu na pewno mega przykro z tego powodu, bo skoro w tamtym roku był w top 3, to na pewno w tym roku dołożył sporych starań, aby się uplasować jeszcze wyżej, a może nawet i wygrać te zawody, co jest jego na pewno wielkim marzeniem. Ale jak sam twierdzi, jest tylko człowiekiem i takie rzeczy w sporcie niestety się zdarzają. Założy się jednak, że kontuzję szybko wyleczy i za rok wniesie na scenę niesamowitą formę. Moim osobistym faworytem na ten moment jest Derek Lunsford, ale kto wygra wielkie zawody Mr Olympia 2023 już bardzo wkrótce się dowiemy. Chciałem tylko wrzucić takie szybkie info, bo to mega ważna informacja. Dzięki za uwagę, pozdrowionka, do usłyszenia w poniedziałek. Cześć!